Pełna koncentracja, cały czas. Od początku praca, pooddychać głęboko, rozluźnić się. Posłuchajcie, jak stadion dudni. Przyzwyczaić się do tego. A więc panowie, po sławę, po szacunek, po zwycięstwo!
Aha. To jest ten czas, kiedy musisz pokazać prawdziwe mistrzostwo, bo zwycięzca może być tylko jeden. Ej! Emocje, serce bije mocniej. Chcę zobaczyć zwycięską Polskę. Dosyć meczów o nic, wygrzebywania sukcesów z zakurzonych kronik. Stadion kipi, rywal oni, kontra my, biało-czerwoni. Pot na skroni, w głowie myśli mrowie. Czas by zostawić na boisku zdrowie, zostawić siły wszystkie. Pierwszy gwizdek, pierwsze wejście, czyste ślizgiem. Czas zrywu, ryk trybun, do natarcia, nie do zdarcia. Jedna szansa, jedna szarża i wiara narasta. Nagle zapominamy o porażkach. 90 minut prawdy. Sprawmy, by ten mecz dla rywala nie był łatwy. Tylko jednego możesz być pewien, że zwycięzca może być jeden. Nie będzie prosto, dziś będzie ostro. Najwyższym celem mistrzostwo. Jednego możesz być pewien, zwycięzca może być jeden.
Możesz być pewien, może być jeden.
To ten dzień, najwyższym celem dziś
Naprzód Polsko,
Remik.
mistrzostwo. Jednego możesz być pewien, zwycięzca może być jeden.
możesz być pewien, może być jeden.
To ten dzień, najwyższym celem dziś mistrzostwo.
Naprzód Polsko, Biel i czerwień, niechaj budzi podziw. Skopmy tę piłkę jak wirtuozi. To ostatni apel w szatni, tak czynić, żeby wynik był dziś dodatni. Flaga w błysku fleszy powiewa flaga. Waga dzisiejszych zmagań jest niebagatelna.
Super Kamil!
Ten mecz to dar losu, ten mecz wyłonić może herosów. Wierzmy i wznieśmy puchar wiary w triumf. Niech podniesie się tłum i znów jak dawniej. Chcemy gola, niech wpadnie. Chyba każdy Polak dziś tego pragnie.
Dawaj, Sambor!
Tu na boisku chcemy mieć własnych mistrzów, co niszczą w kontrze szybciej od pocisków.
Ładnie!
I żeby zedrzeć gardło w tym widowisku. Futbol umarł, niech żyje futbol. Dajmy